I witajcie z tej strony Pxtriv, czyli Kacper, po raz kolejny w... po kilkusekundowej przerwie. Nawet nie zdążyłem wydmuchać nosa, a powinienem. I to jest już chyba piąty odcinek Wormsów, nagrany pod rząd. Wygląda na to, że Bruk powrócił wcześniej. Hej, oddawać narzędzia. Ej, wy mali złodzieje. O rany, ale ci dołożę, Bob budowniczy. <laughs> Drużyna budowniczych, a do niej należy Bob. Na, na, wyżej jest imię, niżej jest nazwa drużyny. Bob Budowniczy. Bob Budowniczy nigdy nie da rady. Bob Budowniczy jest sam. Teraz nie dość, że trzeba zwędzać narzędzia, to jeszcze nada takich pokonywać. O, ale za to ma się skrzynki, nie? Od czego ma się skrzynki? Kij baseballowy razy nieskończoność. O, kij baseballowy charakteryzuje się większym odrzutem y, niż y, ognista pięść, ale zadaje tyle samo obrażeń, czyli trzydzieści. Uuu, widzę, że się zbliża burza, to znaczy, że ten... Widzę po telewizorze jakby co, który jest wyciszony, a nie po tym. Dziwak. Ło, jak bardzo tym razem mnie unieszkodliwili. Poziom zerowy. Jak miałem dziewięćdziesiąt osiem H P w Dziwaku dwa, tak mam. O, podest. I to jest bardzo fajne. Zawsze jak się ten, jak się grało na tej mapie, to się leciało plecakiem odrzutowym na tamten helikopter i tam się ten, jak się już mapa zatapiała. Dobrze, źle. Jeszcze tylko kilka. Bazuka razy nieskończoność. Spadłochron, ale nie będziemy już ryzykować na ostatnią chwilę. Bo budowniczy nigdy nie da rady. A właśnie, zapomniałem powiedzieć, tylko budowniczy w tym praktycznie coś robi. Ha! Wybór robaka, tabulator i boom. I teraz...
Tak, chcesz się bić? Nadal chcesz się bić? Wyeliminowani! Najwyższy czas, by... coś. A może nagram jeszcze tylko dwa odcinki z tego, a później nagram jakiegoś parkura. O tak, to dobry pomysł, nagram parkura. W Minecrafcie, rzecz jasna. Kurczę, nie udało mi się, a można tym zrobić beczkę pełną. Jest, dobrze. Dynamit razy nieskończoność. Załatwimy cię jak like a keyball style. Z baseballa. Oj, zobaczymy, ile mu teraz zadało obrażeń. Za baseball plus... Ło! piętnaście za doskonałe wybicie. Plus trzydzieści za użycie baseballa, nieźle. Wybaczcie, musiałem wydmuchać nos. A są takie tryby rozgrywki, w których można zamieniać robaki jeszcze ten. Jeszcze, yy, bez tego, bez wykorzystywania zamiany rundy, której często jest ograniczona ilość. Yy, nie dopuśćcie się przez... Nie most, tylko objazd grozy! Dam, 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 dam! Nie? Dobra, i to jest koniec tego odcinka. Stażyści na budowie i... I skrzynie Wielka Ucieczka to będą nasze dwa następne odcinki. No, choć w sumie to ma trzy minuty, a to ma czterdzieści pięć sekund, więc... Więc to będzie jeden odcinek i jeszcze następne odcinki będą, a więc... No...